Dzień dobry Państwu. Już czwartego marca na antenie telewizyjnej Dwójki startuje nowy sezon z programu Kocham Cię Polsko. Ekipa pracuje pod wodzą Michała Majaka, reżysera tutaj w pocie czoła. Oto ona. Czy Państwo ją poznają? Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Barbara Kurdej-Szatan, gdyby Państwo jednak nie rozpoznali. Jak Ty się czujesz, bo trochę więcej Ciebie.
No słuchaj, mam czym oddychać zdecydowanie. To mi się podoba, podoba najbardziej chyba dzisiaj. <laughs>
Jaki jest pomysł tym razem na te spoty promujące Kocham Cię Polsko?
W tym roku nagrywamy fragmenty inspirowane filmami Miś i Seksmisja.
No to dużo zabawy w takim razie będzie i będzie wesoło.
Bo już jest wesoło od rana.
Kogo ty grasz, Basiu?
Ja jestem panią Krysią, jak widać, panią sekretarką z produkcji.
Panią sekretarką, taką bardzo ważną, rozumiem.
Tak. Ależ oczywiście, że bardzo ważną. Właśnie tutaj jeszcze tylko pa- parówki mi brakuje.
Co nowego oprócz fantastycznych spotów w tym nowym sezonie Kocham Cię Polsko?
No ależ oczywiście będą nowe, wspaniałe konkurencje, także gorąco Państwa zachęcamy do oglądania, bo już niedługo nagrywamy. Oczywiście nowe gwiazdy, no i, i cóż, i, i nowy pośród nas, mnie i Tomka, nowy prowadzący.
A, czyli potwierdza się to, co, co się mówiło, że Maciek Musiał zajął się studiowaniem. Maćka oczywiście serdecznie pozdrawiamy, jeżeli nas ogląda.
Maciuś jest w Krakowie, pozdrawiamy cały Kraków, moją kochaną szkołę.
No to w takim razie jeszcze o tym nowym prowadzącym dzisiaj porozmawiamy. Idziemy teraz do niego, Tomasza Kammela, którego ja dzisiaj nie poznałem, przyznam szczerze, jak przyszedłem na plan. Dzień dobry, cześć!
Bo ja jestem zestresowanym dyrektorem klubu sportowego, co chyba widać. Proszę Państwa, jestem ubrany w plastikowy garnitur, jestem perfekcyjnie przygotowany do zajęć. Czy ja mogę w ogóle Polsce pokazać, jak ja mam buty, bo ja żyję moim...
Możesz, pewnie, że tak.
Proszę Państwa, mój, mój, mój zielony but, mój zielony but.
Ty, ale ty masz perukę, Tomek, w ogóle.
Cinka, tak. Nie, żeby było jasne, proszę Państwa, peruka jest, ale i trochę własnych włosów też gra.
Nie, no jest dobrze, jest dobrze. Poznajesz się w lustrze, czy nie?
Z trudem, z trudem. Myślałem trochę, że wyglądam jak Andrzej Seweryn w filmie o Zdzisławie Beksińskim przez chwilę, ale później doszedłem do wniosku, że jednak jestem prezesem klubu sportowego.
Za co ty kochasz Polskę, Kammelu?
No za to, że jest taka impreza i ta impreza zaczyna się już, kiedy kręcimy nasze spoty, a później ten cały harmider w studiu i nagle okazuje się, że człowiek przypomina sobie o sprawach, wiedzy z przeszłości, która wcale nie kojarzy się tylko z jakąś siermięgą i smutkiem i szarzyzną, tylko z całkiem wesołymi sytuacjami.